<laughs> Ten kurwa mi groził, że mnie wykastruje, jak on to gadał, nie?
No, to będziesz tak go trzymać, ja będę kastrować tego kurwa.
Ty masz najebane.
<laughs>
No będziesz tak go trzymać, więc kurwa mówię,
Zaraz ciebie kurwa wykastruję.
lepiej szybko kurwa weź dwójkę, trójkę i lepiej, żebyś dzidziusia zdążył sobie zrobić.
Zaraz ci kurwa łeb odetnę.
<laughs> Pojebany, co?
Adam, zaraz ci kurwa łeb odetnę, żeby miał spokój kurwa.
Nagram, kurwa.
Spadaj, nie nagrywaj mnie.
Kurwa, ja też się.
Nie, on gada, że mnie wykastruje, ale jak fajnie to gada, nie? No już brzuch ze śmiechu boli.
Ciągle śmiechu kurwa się zbiją.
Ja już nie mam, nie nagrałem tego.
Spadaj kurwa z tym wylającym się gównem.
<laughs> Pizda!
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 Dziwka!
Dziwka!
Suka!
Chuj!
Adam! Dobra, chuj ci w oczy. Nie nagrywam cię już. No wyjebany.
Na pewno?
No na pewno, kurwa.
A mam cię wyruchać?
<laughs> Zamknąłem obiektyw.